Cześć, witajcie w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj jest środa, 2 dni miałam przerwy. Generalnie w piątek tam 5 minut materiału zebrałam. Miałam ciężki poniedziałek i wtorek, więc no nie chciałam robić niczego na odwal się, więc usunęłam to i stwierdziłam, że nie dodaję. W poniedziałek robiliśmy pierniczki, aczkolwiek tak wiecie, bardziej pod dzieci. One same robiły, także się bardzo, bardzo zdziwiłam, bo Zuzia wszystko odmierzyła, dodała, zagniotła ciasto, wszystko później ogarnęła, także ja tylko tam, wiecie, stałam, <laughs> pilnowałam i tak dalej. Ona wszystko właśnie ogarnęła, więc w piątek prawdopodobnie zrobimy jeszcze pierniczków, a tak to tamto dzieciaki sobie, wiecie, pod siebie zrobiły. Tak troszeczkę. Ja jestem po pracy, bałagan oczywiście za mną jest, ale to mniejsza z tym. Jestem po pracy i ogarniam obiad, właśnie szykuję wszystko. Także pewnie się odezwę dopiero jak już tutaj sobie wszystko naszykuję i nastawię. Ziemniaki generalnie już wstawiłam, zaraz ogarnę mięso mielone. Jajka też już mam ugotowane, także dzisiaj mielone z jajkiem. W kosteczkę pokroję, wiecie, zmieszam z mielonym. Jeszcze chyba dodam trochę sera, więc później to, wiecie, uformuję i usmażę. W ogóle jakoś tak chaotycznie, <laughs> szybko mówię, tak mi się bynajmniej wydaje. I co? O 15, po 15 jadę po dzieci, bo tak na 15 obiad zrobię, zostawię, pojadę po dzieciaki. Jaki jest plan na dzisiaj? Nie wiem dokładnie. Do końca jeszcze nie wiem. Jutro i piątek chyba nie pracuję. Dzisiaj na pewno musimy zrobić babeczki na jutro, na Wigilię do Zuzi, do szkoły. Wczoraj też byliśmy na takich dosyć dużych, wiecie, zakupach. Chociaż nie wszystko jest <laughs> kupione. Byliśmy właśnie w Lidlu i w Biedronce. Także dzisiaj prawdopodobnie chcę zaliczyć Kaufland, zrobić resztę wszystkich już zakupów, także już sobie dzisiaj rano tam wypisałam listę do ciast, do tego, co tam potrzebuję i tak dalej. I właśnie chciałabym to dzisiaj ogarnąć i jutro i piątek po prostu nie łazić po sklepach. Tak samo chciałabym dzisiaj ogarnąć jeszcze Rossmanna, dokupić, wiecie, do prezentów jakieś tam kosmetyki, kule takie i pierdoły różne, wiadomo o co chodzi. I jak jutro nie będę pracowała, to prawdopodobnie jutro popakuję prezenty. Jeszcze zobaczymy, bo coś chciałam powiedzieć. Co? A odnośnie filmu, że nie wiem, ile dzisiaj będzie materiału i nie wiem, czy zrobić po prostu vlog z dnia dzisiejszego, czy połączyć to w 2-3 dni, więc to jeszcze jest, wiecie, do przemyślenia. Także ja tutaj będę szykować obiadek, jeszcze jakąś surówkę muszę wymyślić. Coś zaraz wyciągnę z lodówki i będę ogarniała. A jak już sobie naszykuję obiad, to Wam pokażę, bo zamówiłam już buty w góry. Także już praktycznie wszystko wszyscy mają. W Lidlu teraz była bielizna termiczna, także kupiliśmy dla mnie i dla męża. Kupiłam sobie skarpety termiczne, właśnie śniegowce kupiłam sobie w góry. Śniegowce dla dzieci kupione, to Wam pokazywałam. Bielizna termiczna też już kupiona dla dzieci. Kurtki, spodnie te zimowe, także chyba wszystko jest. Generalnie ja za bardzo jeszcze nie mam kurtki.
I średnio się zapowiada, że będę ją miała, więc muszę wygrzebać coś z tego, co mam, bo podoba mi się mega super fajna, ciepła kurtka, kosztuje 300 zł, no i wiecie, no nie bardzo mi to odpowiada cenowo. Na Vinted nic nie znalazłam, a wracając w ogóle, już zahaczając o ten Vinted, to jest w ogóle ostatnio straszne, dla mnie denerwujące, po prostu ludzie paczek nie wysyłają albo u mnie coś negocjują ceny i tego nie kupują. Ja nie wiem, czy tym ludziom naprawdę się tak nudzi i siedzą i wiecie, wypisują, negocjują ceny i tak dalej. Ja pytam o jakąś rzecz jeden, drugi raz, nikt nie odpisuje, więc nie wiem, po co ktoś w ogóle wystawia ubrania czy cokolwiek. Mimo że miał, wiecie, pozytywne komentarze, także no niestety ostatnio mnie bardzo irytuje Vinted. Może nie samo Vinted, ale wiecie, ludzie tam, którzy no są tragiczni, denerwujący i tak dalej, i tak dalej. Także albo zdjęcia, poproszę zdjęcia kurtki na stojąco i na siedząco. No proszę Was, no bo ja nie wiem, naprawdę, można zapytać jakieś szczegóły i tak dalej, ale ja też nie mam tyle czasu, żeby z każdej strony wszystko robić, zdjęcie, nie wiem, na leżąco, na stojąco, na siedząco i jeszcze nie wiadomo w jakiej innej pozycji. Także no, trochę mnie to podirytowało, ale nie będę się nakręcać. Mam dzisiaj w sumie dobry dzień, wczoraj był straszny, tragiczny, dzisiaj jest dobry, także poplanowałam sobie już rano w pracy wszystko, co mam dzisiaj do ogarnięcia. Zobaczymy, czy się uda, czy się nie uda, jak nie, to przełożę to na jutro, ale cieszę się, że będę miała wolne, bo wiecie co, prezenty w ogóle nie są ogarnięte, spakowane, także muszę jeszcze dokupić słodycze. To też jest w planie. No i nie wiem, bo jak pojadę dzisiaj z dzieciakami, to tych słodyczy nie kupię, a nie chcę jutro i pojutrze jechać do sklepu, chyba że jutro zajadę rano, od razu jakiś zawiozę. Jak nie będę miała pracy, nie będzie ludzi i tak dalej, bo wiecie co, wczoraj byliśmy po godzinie chyba 18, 17 i była masakra. Także ja uwielbiam chodzić rano, bo nie ma ludzi i tak dalej. W ogóle wyszło mi jeszcze zimno dzisiaj. Idealnie po prostu na święta, także nic, tylko się cieszyć. Dobra, ja się odezwę, jak tutaj wszystko naszykuję sobie na obiad i pokażę Wam właśnie te śniegowce, które zamówiłam i te buty, o których w którymś vlogmasie mówiłam, że są fajne mega, ale ja już buty kupiłam i że one są drogie, bo skórzane, bla bla bla. To są teraz na promocji, także no, skupiłam sobie, opłacało się, ale to już później wszystko Wam powiem. Dobra, teraz uciekam, żeby się po prostu wyrobić na godzinę 15 z obiadem, a mam już tylko pół godziny.
Okej, mam jeszcze jakieś 10 minut, także przyszłam Wam pokazać te buty. W ogóle jakaś taka, jakaś nijaka dzisiaj jestem. Bardzo blado się czuję, nie wiem czemu, ale dobra. Pokazuję Wam te buciki, które przyszły wczoraj, śniegowce i te, o których ostatnio Wam mówiłam.
No i tutaj są te buty, które Wam ostatnio we Vlogmasie marudziłam. Trułam, że wiecie, że kupiłam buty, a te mi się tak spodobały w sklepie. Wiecie co? Najbardziej co podoba mi się w tych butach, że one są takie miękkie. Tamte drugie, co kupiłam, skórzane buty, długie takie z Lasockiego, chyba one są, to są sztywne, mimo że są skórzane, a te są takie mięciutkie. Zaraz oczywiście przymierzę i Wam pokażę, jak się prezentują. Także słuchajcie, nie wiem, czy one są jeszcze dostępne, jakie są tam rozmiary, ale one miały cenę. Jak ja tu znajdę w ogóle cenę, ale chyba nie ma. No, kosztowały jakieś 300 coś, 370 zł chyba, mi się wydaje. A są przecenione na 184 plus miałam minus 15% na przecenione, więc wyszły mnie jakieś 150 zł. Także no super. A tutaj mamy buciki, które wczoraj do mnie przyszły i one były przecenione z... Są od razu <laughs> wrzucone skarpety termiczne z Lidla. Były przecenione, macie tutaj 219,99, czyli 220 i przecenione na tyle. Także już <laughs> kod zniżkowy wykorzystałam na te buty, także te kupiłam za tyle. No i no wiadomo, to są buty, które nie wszystkim będą się podobały, ale mi chodziło, wiecie, o to, żeby mi było ciepło, więc dlatego te buty. I o dziwo, w końcu jest jakiś inny kolor. Wszystkie buty, jakie kupiłam w tym roku, w sensie teraz na ten okres jesień-zima, są czarne, więc jedne jasne buty. Także przymierzam jedne i drugie i Wam pokazuję, jak wyglądają na nodze. Także założyłam najpierw te czarne, także jak widzicie, one nawet do spódnicy fajnie będą wyglądały. Mamy tutaj te złote akcenty, także nie jest to też, wiecie, jakieś nawalone wszystkiego, tylko troszeczkę coś tutaj się dzieje, nie są takie właśnie zwykłe czarne. Także no na pewno będę śmigać, tym bardziej, że są super wygodne. Także ja jestem zadowolona oczywiście z zakupu, tym bardziej, że zaoszczędziłam. Także zakładam jeszcze te białe. No i dobra, założyłam tylko jednego buta, dlatego że jest tutaj troszeczkę wiązania, a ja zaraz muszę właśnie wychodzić, także na szybko chciałam Wam pokazać, jak one wyglądają na nodze. Oczywiście są takie, wiecie, <laughs> papućne i w ogóle, ale są bardzo cieplutkie i wygodne, więc mam nadzieję, że stopy mi nie zmarzną teraz, jak będziemy w górach. Generalnie no nie są jakieś takie, wiecie, brzydkie, ale to już kwestia, co kto tam lubi, gustu i tak dalej. Dobra, będę odzywała się później, uciekam po dzieciaki.
Dzień dobry, witam Was dnia kolejnego. Właśnie przeglądając materiały zauważyłam, że nie nagrałam, jak robiliśmy babeczki do szkoły, także no cóż, trudno. Wczoraj już się nie odzywałam, bo miałam pewne sprawy jeszcze do ogarnięcia, także witam się dnia kolejnego i już byłam zawieźć dzieci rano, także teraz jest godzina 8:40. Ja tutaj niestety próbuję zwalczyć to, co mi tutaj wyszło nieszczęsne zimno, ale no obawiam się, że do soboty raczej tego nie zlikwiduję, ale staram się jak mogę. Także ja wychodzę teraz do Kauflandu, ale po to, żeby zrobić jakieś, wiecie, ostatnie zakupy, mimo że wczoraj byliśmy, ale nie mogłam kupić słodyczy do prezentów dla dzieci, no a jakoś trzeba to ogarnąć. Dzisiaj jest jedyny dzień, który nie mam dzieci w domu. Jutro Zuzia już ma wolne, także będzie siedziała ze mną w domu. Synek ostatni dzień do przedszkola dzisiaj i jutro mam wolne od pracy, także korzystam, żeby wszystko, wiecie, poogarniać, zrobić zakupy i już później sprzątanie, gotowanie i tak dalej. Także uciekam do sklepu, zrobię na szybciocha zakupy. Jak wrócę, to myślę, że popakujemy te prezenty, bo ja myślałam, że jutro pójdzie jednak do szkoły Zuzia i będę miała jutro czas na ogarnięcie tych prezentów, ale była wiadomość właśnie, że dzisiaj jest Wigilia, jasełka, ostatni dzień w szkole, jutro dzieci mają wolne. Także uciekam i później się odezwę przy pakowaniu prezentów. Ja już wróciłam ze sklepu i powiem Wam, że jeżeli chodzi o słodycze świąteczne, to jest jakaś masakra, bo nic nie ma. Także no niestety jeszcze skoczę do Biedronki, bo ostatnio jakoś się nie rozejrzałam, nie wiem czemu. I muszę gdzieś znaleźć te słodycze. Nic takiego za dużo nie wzięłam, za chwilę Wam pokażę, co kupiłam. Ale no wszystko świąteczne jest wyprzedane, a wcześniej nie miałam jak iść, bo wiecznie a to w pracy, a to z dziećmi, a wiecie, z dziećmi kupić słodycze dla nich pod choinkę, no to też nie bardzo. No i przyniosłam wszystkie tutaj prezenty do pakowania właśnie z piwnicy i będę się zaraz za to zabierała. Tutaj mam na przykład dla chrześniaka takiego pieska. On uwielbia Psi Patrol i zwłaszcza, wiecie, Sky i Marshall to jest ulubiona postać jedna i druga z tej bajki. I wiecie co, w Action właśnie dorwałam takiego miśka za 35 zł, więc myślę, że spoko cena, bo one wszędzie na Allegro dosyć drogo kosztowały, także tak się prezentuje misiu. Ja jeszcze muszę dzisiaj skoczyć do Pepco i dwie rzeczy dokupić i oczywiście do Rossmanna, bo wczoraj tego nie ogarnęłam, bo tak jak mówię, wypadło mi dwie sprawy do ogarnięcia, więc już stwierdziłam, że zostawię sobie to na dzisiaj. Dla siostrzenicy mam Lego, także to też muszę za chwilę zapakować. Słodycze Wam pokażę na końcu. Tutaj właśnie do tego miśka mam jeszcze paczkę, której jeszcze nie rozpakowałam, także nawet nie sprawdziłam.
I mam do tego pojazd z Marshalla. Co prawda to nie jest jakiejś dużej ilości, wielkości, ale to kosztowało 60 zł na Allegro, także nie wiem, ile w sklepie trzeba było za to zapłacić. Także no, mamy dwie takie właśnie rzeczy. I do tego chciałam jeszcze dokupić malowankę z Psiego Patrolu, taką na wodę, ale nie wiem, czy dostanę ją. Widziałam w Rossmannie, <laughs> może być to już, wiecie, wykupione, aczkolwiek zobaczymy. Także dla syna oczywiście mi urwało wypowiedź, także nie dość, że mam mało baterii, mało pamięci, więc streszczam się. Dla synka dorwaliśmy w Smyku właśnie Playmobil. Było za 130 zł i 115 to było bardzo tanio, bo ja właśnie będąc w Smyku porównałam sobie na internecie, ile to kosztuje, więc się opłacało. Jeszcze mu coś tam dokupię właśnie dzisiaj w Pepco, ale to później. No i tutaj mam dwie rzeczy dla Zuzi, nie będę tego rozpakowywać, oczywiście też muszę jej coś jeszcze dokupić. Sukienka w taki wzorek, ona z H&M jest i właśnie dresik w takie gwiazdeczki. I planuję jej takiego dużego właśnie tableta dokupić, bo miała mniejszy, ale wiecie, rozwalił się, tak że potrzebuję tutaj sobie do rysowania. Wiecie, taki co można zmazywać, pisać, zmazywać i tak dalej, tylko w większej wersji, także skoczę dzisiaj do Pepco i mam nadzieję, że uda mi się wszystko dokupić. Na razie pakuję to, co mam, bo wiecie, póki nie ma dzieciaków, to chciałabym to ogarnąć. Jeszcze pokażę Wam te słodycze na szybko. Także już coś powoli tutaj popakowałam. 3 prezenty, tutaj kolejny, tam jeszcze zostało i będę uciekała na 12. Mam rzęsy, troszeczkę mi się przyspieszyło, także pewnie odezwę się do Was troszeczkę później. Ja już jestem w domku, po rzęsach oczywiście wysmarowana maścią, także mam nadzieję, że Was ten widok nie razi. Dzieciaki odebrane, wstawiłam rosołek i rzęsy są dużo krótsze, także objętość też mniejsza, o wiele, wiele lepiej się w tych rzęsach czuję, także super, jestem zadowolona. Zakupy ogólnie ogarnęłam, niestety jeszcze wszystkiego nie kupiłam, także jutro z rana ostatnie, ostatnie zakupy. Dzisiaj nawet o 12 była masakra, wszędzie pełno ludzi, także jutro chyba przed godziną 8 będę na zakupach. Zawiozę synka i skoczę właśnie na szybkie zakupy. Także zaraz będziemy otwierać kalendarze, ja otworzę swój, dzieciaki swój, później będę brała się za sprzątanie, więc nie wiem, czy dzisiaj się już do Was odezwę. Przeciągnę na 3 dni tego vlogmasa, jutro się z Wami pożegnam, złożę Wam życzenia i może jutro pogadamy co nieco o strojach świątecznych, o ubraniach, także no nie wiem, jeszcze się z Wami na dzisiaj nie żegnam, aczkolwiek mówię, jakie są plany, więc nie wiem, jak to tam wyjdzie. Dzisiaj mało byłam w domu, dlatego też mam sporo do ogarnięcia.
Dzień dobry, witam Was w kolejnym dniu. Wczoraj bodajże chyba skończyliśmy na otwieraniu kalendarzy, także ja dalej tutaj walczę z zimnem oraz z moim bałaganem. Na razie jeszcze jest no dosyć brudno, nic takiego nie zrobiłam, oprócz tego, że zawiozłam rano synka do przedszkola. Posprzątać nie posprzątałam, ponieważ od razu pojechałam szybko do wszystkich sklepów porobić zakupy, odebrać paczkę i jeszcze jedną mam do odebrania paczkę. A dlatego to wszystko, bo robiłam sobie paznokcie, miał być jeszcze złoty brokat, aczkolwiek jest zaraz godzina 12, nie mam czasu po prostu na co? Na bawienie się tutaj przy paznokciach. Zostało mi jeszcze jednego paznokietka ogarnąć i biorę się za sprzątanie, jestem cała brudna, biała od piłowania i tak dalej. Także co, dzisiaj będę robiła jabłecznik, szarlotkę oraz takie nowe ciasto, które gdzieś tam z Instagrama wynalazłam. Usmażę sobie naleśniki, a jutro pozawijam w naleśniki i jutro zrobię farsz i to wszystko. Także dzisiaj bardziej będzie sprzątaniowo i tak dalej. Muszę to przerzucić. Nie wiem, czy ten film doda się dzisiaj, czy też jutro. No się wiecie, jeszcze okaże. Nie wiem w ogóle, mam nadzieję, że on za długo nie będzie trwał. Także ja uciekam skończyć paznokcia, poogarniać tutaj bałagan. Jeszcze właśnie muszę synka odebrać kolejną paczkę. I co muszę zrobić? Obiad oczywiście, no bo obiad trzeba zrobić, także no później się do Was odezwę najprawdopodobniej z tematem ubrań świątecznych, outfitów i tak dalej, także ja uciekam. Witam się z Wami Bardzo, bardzo późno, bo dopiero co skończyłam właśnie ogarniać, także jest już prawie 23, dlatego też tak dosyć cicho mówię, bo już tutaj dzieciaki śpią, więc nie chcę ich budzić, bo zaraz będą szukać prezentów pod choinką. Także nakładam sobie pielęgnację wieczorną i zaraz Wam pokażę, co takiego planuję jutro założyć właśnie na święta. Także ja już na Vinted sobie już jakiś czas temu kupiłam body, takie czerwone, one są z H&M-u na długi rękaw. Tak się prezentują. I do tego też z Vinted mam taką spódnicę dłuższą, brokatową, także najprawdopodobniej tak się ubiorę i jak nie, to założę sobie woskowane spodnie. Ale jak chcecie zobaczyć wszystkie stylizacje, to zapraszam Was na Instagrama. Także ja idę zaraz montować tego vlogmasa, tutaj pędzle sobie pomyłam i co, nałożę sobie oczywiście maść i później będę ogarniać prezenty, żeby były pod choinką, także życzę Wam wesołych, spokojnych, radosnych i zdrowych świąt. Także widzimy się już w styczniu, a jeżeli chcecie, no to zapraszam Was na Instagram przez ten czas nieobecności. Także trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia.